Z tej strony Kacperowski w kolejnym filmie na moim kanale, dzisiaj gramy w Minecraft. Tak, dzisiaj gramy w Minecraft. Pewnie się dziwicie, czemu nie jestem w Netherze, ale czemu jestem w domu. Już wam wytłumaczę. Wczoraj kopałem i znalazłem cztery odłamki. Już mam cztery odłamki nederytu. W końcu mogę robić nederytowy mieczyk. Mogę zrobić napierśnik, ale chyba jednak wolę mieczyk nederytowy. No więc co? Musimy pokazać wam moją tajną bazę. Patrzcie. Jedna tajna baza jest tutaj. Kurde. Nie no. Czy to rozwalić? No. To kliknę. I tam na dole będzie moja tajna baza. Dobra. Teraz wam pokażę moją drugą tajną bazę. Też jest jeszcze niedokończona. Ona tak wygląda. Ona ma na razie tyle. Ono ma mało w sumie zrobione jeszcze, więc... No tak, ale nie przedłużając, zróbmy nederytowy napierśnik. Więc co ja mam z tym napierśnikiem? Ja w ogóle mam 3,5 staka diamentów. Mam 4 staki prawie tego żelaza i raz, 2, 3, 4, 5. 5,5 staka miedzi, więc no bierzemy jeden blok, bo to mi jeden blok i no wystarczy. Cyk, pykusz, tak i tak. I mamy nasz pierwszy sztabka, nasza pierwsza sztabka nederytu. Zaraz będziemy jeszcze szukać tych sztabek nederytu, ale najpierw połączmy sobie. Jest to najlepszy mieczyk. Ej, nie, no to nie znam. Ale dobra. Połączamy. Jest, mamy nederytowy 14 obrażeń on zadaje. Patrzcie. 14 obrażeń. Ale koks! Jo! Dobra, idziemy do Netheru szukać na kilof i siekierkę. Tak jak mówiłem w tym odcinku, dzisiaj będziemy się starać na kilof i siekierkę uzbierać. Nie wiem, czy mi się to udało, to jest bardzo trudne. No ale muszę to jednak zrobić, żeby no po prostu mieć, nie?
Muszę się włączyć na game moda, bo jak pójdę, to muszę zeskoczyć z tej dziury. Cyk. Jest ta dziura tu jest. W ogóle co tu robi chicken, nie? Zrobię sobie nowy tunel, bo tam nie będę się kopał. Będę się kopał wprost tutaj. Tu. Tu będę się cały czas kopał. Mam 2 kilofy, więc oj, mogę tu podziałać. Nie chcę na kreatywny cel, ale na przetrwanie. O. Mamy pochodnie, dużo mamy pochodnie, jak widzicie. Cyk, no i dałem. O kurde. To tu se chyba nie, to tu nie pokopiemy. Ja nie mogę. No to w drugą stronę pokopiemy, czyli gdzieś tu. No tam będziemy cały czas kopać, więc mam nadzieję... O kurde, no i tu też coś znajduję. Mam nadzieję, że ogólnie tego długo nie będę szukał, bo nie chcę tego szukać z 2 dni. Tylko chcę to znaleźć szybciej. A jak już będę miał nederytowy kilof i zenchantujemy... Co ja mówię? Nie zenchantujemy, tylko zrobimy sobie nederytowy kilof na tym moim Fortuna 3, wydajność 5. Tu mamy wydajność 3 i jedwabny dotyk, niezniszczalność. Niezniszczalność i kopiemy nim tak długo, a się niszczy. Ale długo on wytrzymuje. Powiem wam, że nawet on długo wytrzymuje, więc poczekaj. Jak po prostu poczuję, że coś się wolniej kopie, to muszę się zatrzymywać, bo to się kopie błyskawicznie, ale to lub tamto się nie kopie błyskawicznie. Żwir. W ogóle po co w Netherze zrobili żwir? Zakładam, że odcinek będzie trwał, a może z 30 minut? No bo patrzcie, zanim ja to zrobię, to minie dużo czasu. No więc musiałbym po prostu, a jeszcze montaż. Ja to będę montował z 2 godziny, nie? Jak słowo ci da, jak słowo daję. Tu jest lawa, ale my nie chcemy lawy teraz, bo mi teraz jest lawa niepotrzebna. Mi teraz jest potrzebne Pradawne szczątki, tak to się nazywało, no, pradawne szczątki, mi to jest potrzebne. Mam nadzieję, że dzisiaj sobie albo kilo zrobimy, chociaż kilo, albo napierśnik. I nie wiem, co pierwsze robić. Czy kilo, czy napierśnik. No jednak kilo, no to chyba kilo zrobię, bo kilo jest bardziej, a potem będę zbierał zbrojkę. Ale naprawdę będzie tyle odcinków z tego. W ogóle, który to jest mój odcinek? 10. może z Minecrafta, albo mniej. A my już sobie robimy nederytowe rzeczy. Cyk. Ogólnie też było takie coś, że wczoraj, jak kopałem sobie tak, o, znalazłem 4, nie, znalazłem te dwa właśnie i to były tak koło siebie te dwa były. To nie były razem, tylko to były tak koło siebie i znalazłem to. Czekajcie, znalazłem odłamek nederytu. No i wtedy zrobiłem sobie całą tą, nie całą zbrojkę, tylko zrobiłem sobie wtedy narzędzie. Nie robiłem narzędzia z tego względu, że chciałem poczekać na was, jak będę nagrywał odcinek. I z tego względu po prostu nie nagrywałem, znaczy nie robiłem tego, nie. Czajcie, o co chodzi, więc to zakrywamy i kopiemy. Ty, no już się troszeczkę przekopaliśmy i dalej tego nie ma. Patrzcie, ile my się już przekopali i nadal tego nie ma. Coś czuję, że będziemy musieli wrócić i naprawić ten kilo, bo jednak jedwabny dotyk to oj mało mam. Nie mam w ogóle nawet książeczek z jedwabnym dotykiem. Właśnie jeśli chcecie, że nie wiem, coś tam robię. Taki odcinek, gdzie po prostu to bym zrobił sobie inny świat i bym zwiedzał świat na Gamemodzie. Mówcie mi, czy chcecie taki odcinek, albo na przykład Minecraft, ale moby są przyjazne, a potwory są... Moby są przyjazne, a zwierzęta są groźne. Takie, może się coś takiego ogarnie. Albo Minecraft, ale diamenty to węgiel. Albo Minecraft, ale węgiel to są, nie wiem, albo diamenty, albo bedrock. Nie wiem, może by się dało takie coś ogarnąć.
Ty, no i to jest dziwne, bo odcinek trwa 9 minut, a nie ma tego. Nie ma tego. To jest naprawdę dziwne. To powinno być, ale jedwabny dotyk nie jest taki mega OP, bo wykupujesz rudy. No ja nie mogę, ale fajnie mamy nederytolnie. Nederytolnie. Napiszcie mi też w komentarzu, czy da się spotkać blok nederytowy. Dajcie mi też znać w komentarzu, czy się da znaleźć blok nederytowy. Ale nie no, to jest jakaś masakra, no. Ile ja się już kopię, a tego nie ma i nie ma. Nie. Dawać mi to, no. W ogóle jest tak ciemno w tym netherze. Ja miał Optifine'a, albo bym sobie dał, jakby się dało wziąć pochodnie w łapę, to drugą łapkę, a drugą kopać, to by było mega OP. Nie no. Ale to jest trochę dziwne. O właśnie, mam wydajność, jak się nie wiedzieliście, to mam wydajność 5 na łopacie, bo ten. Miałem dwie łopaty z wydajnością 4 z Enchanting Table. Właśnie, ja tu muszę sobie jeszcze zrobić Enchanting Table, bo ja tu nie mam enchantingu. Kiedyś tu też pewnie przyjdę po złoto, bo stąd mogę wynieść tyle złota. Za niedługo mi się ten kilof skończy. Powiem wam. Teraz będę musiał kopać tym innym, a jak mi się skończą dwa, to będę musiał... Czekaj, czy on ma... Ma niezniszczalność, to on mi długo posłuży. Ten kilof. Ale jeszcze trochę się tym kilofem pokopię, nie? Ej, no nie wierzę, no. Nie da się tego znaleźć. Przecież wczoraj jak ten grałem, to znalazłem to normalnie. A teraz co? A teraz się nie da. Ja pierdzielę, no nie da się. O kurde, jeszcze.
Ała! Kurde, ci gamonie, jedź to hopie. Nie mam wodoodpornej. Jest, w końcu, jest. Tylko czemu to jest po jednym? Tylko jeden mam. Sobie to tu. A właśnie, wczoraj też sprawdziłem na innym świecie na Game Modzie i było to na surowcach, a ja tego ślepota, ja nie zauważyłem tego, nie? Czemu ja mam dźwięki, jak ja wyłączam te dźwięki, nie? A w ogóle zapomniałem powiedzieć, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, żeby być na bieżąco z wszystkimi filmami i te, co się pojawiają, bo od teraz już się będą pojawiać codziennie filmy, więc zostaw łapkę w górę, żeby być na bieżąco. Ciebie to prawie, że... Ciebie to nic nie kosztuje, po prostu dać subskrypcję, dać lajka i kliknąć w dzwoneczek. I tyle. A mnie to bardzo wspiera. A ciebie to nic nie kosztuje. Po prostu klikasz i oglądasz. Więc morda, zostaw tą łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, żeby być na bieżąco z wszystkimi filmami. I żeby nie przegapić niczego. Niczego, niczego nie przegapić. Sorki za te szczekanie, bo pies szczeka w domu i nie da się grać. No ja nie mogę. Wiecie co, widzimy się za chwilę, jak już będę to miał. Jestem z powrotem, mam. Więc to wykopujemy. Ach. O. Nie, jeszcze lawa. Proszę, zatopię się. I w ogóle w Netherze się ta lawa tak szybko ten. O, jak on szybko kopie, ten chłopek.
Ogólnie następne! Ale kozak. Jeszcze tylko jedno i będę miał. Dobra, szybko kopiemy, kopiemy. Mamy i ty, o, ej. Mamy to, mamy to, o. Ale kozak. Może jeszcze cztery znajdziemy. Jakbyśmy znaleźli jeszcze cztery. Słuchajcie, jakbyśmy znaleźli jeszcze cztery, to byśmy sobie zrobili albo siekierkę, albo kilof. Ale raczej napierśnik, sorki. Albo napierśnik, albo siekierkę, ale raczej napierśnik. Miał kawałek. Gdzie to jest? W ogóle i to niedaleko od siebie były. Dlatego miałem taką, jakby długo nie miałem, długo tego nie miałem i takie trzy mi wyskoczyły, nie? To tak mi też mogło być. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Oh my god, gdzie się to kopa? W ogóle napiszcie w komentarzu, czy w jaskiniach też to może być, czy to jest ukryte. Dobra, my już wracamy do naszego świata. Ale się mega cieszę. Jeszcze pójdziemy do zwykłej kopalni, a nie do Netheru. Więc spokojnie, spokojnie, to jeszcze nie jest koniec odcinka. Jeszcze pójdziemy do zwykłej kopalni pokopać złota i troszeczkę diamentów by się przydało mi. W ogóle więcej, mam więcej diamentów niż złota. I emeraldu mam tylko jeden blok. Patrzcie, ile tu pochodni jest. Dobra. Czy to jest tu? Nie, to nie jest tu. Jeszcze gdzieś. To jest tu? Tak, to jest tu. Więc my idziemy na górę. To jest moje, bo ja tu dirt. I jest mój portal. Cyk. Jest mój portal, ale czemu ja mam dźwięki? Ja nie mogę. Fajna tajemna baza? Że sobie tam klikam dźwignię, otwiera mi się to, ale kozak, mamy 4. I albo w ogóle wywalamy to, bo to nam jest niepotrzebne. Ja wiem, że z tego można zrobić cegłę, ale ja już mam te cegły. A to mi tylko szpeci w skrzynkach i w ekwipunku.
Cyk. To sobie tam zniknie. My za ten czas idziemy, łączymy się na survivala. Sorry, bo jak mi się po prostu włączało na survivala, to niechcąco sobie kliknąłem, że wyłączam nagrywanie i nagrywam od nowa. Ale spoczko. Tu mam 41 cegieł, no. A tu dużo tego. W ogóle tu przepalałem blokami węgla, bo miałem tyle bloków, więc sobie przepalałem blokami. No i co nam? Fragment nederytu. A boy, będę miał już mieczyk nederytowy i będę miał kilof nederytowy, tylko nie ten. Ten w sumie już mogę w sumie zostawić tutaj w domu, bo ten, co to tu robi, ale dobra. Ten kilof zostawię. O kurde, on jest taki zniszczony. Ta fortuna. To nie, poczekajcie, musimy tamtego naprawić. Tu diamenty, chodźcie tu. No i idealnie sobie pójdziemy naprawiać. Myślę, że chyba 3 diamenty idealnie będą, żeby naprawić cały kilof. 3 diamenty 10 leveli, ale mam tyle na szczęście. Mam 30 siódmy. Ale fajnie, bo już mam go dobrze naprawionego. Co tu jeszcze brakuje? Niezniszczalności. Proszę, żeby to nie kosztowało 30 leveli. Szczelność. Będę miał wydajność 5, niezniszczalność i fortuna. Więc ten kilof będzie długo służył. Oj, długo służył bardzo. Serio? 24? To za drogo. Wydajność 5, niezniszczalność 3, fortuna 3. HP! Taki kilo ja mogę mieć. Cykuś. W ogóle gdzie to się... Złoto potrzebujemy. Złoto. Cykuś. Crafting. Tak, tak, tak. I tak. Jest, mam sztabę netherytu. Teraz idziemy tutaj i ją połączamy z kilofem. To jest ten kilof? Tak, to jest ten kilof. Nederytowy kilof mam. Nederytowy kilof mam. Jest. Mam nederytowy kilof. Ogólnie jeszcze w następnym odcinku będę szedł do netheru. Może. Nie obiecuję, ale może będę szedł do netheru. Po te rzeczy. A nie, to nie jest niku. Mam plan na to. Mam na to plan. I mogłem go wykonać.
No. Dobra. Dzięki. Tego. Dobra. Tu już przekopane. Tu jeszcze nie ma przekopane. Oj, chłopie, chłopie, ja tu się będę przekopywał. Dobra, przetrwanie. Jesteśmy już. No i co, no kopiemy. Tylko na razie mi szkoda trochę tego kilofa, więc weźmiemy diamentowy kilof. Bo nie ma fortuny, ale po prostu szkoda mi tamtego, żeby kopać zwykły cobblestone. A jak znajdziemy diamenty, to po prostu weźmiemy fortunę, nie? Ale diamenty też nie jest tak łatwo znaleźć. Ogólnie to cały odcinek <clears throat> trwał chyba z 3 godziny. No trwa z 3 godziny, bo jak znalazłem, o nie. Ale patrzcie, jak tu się ta lawa powoli Ona się tu strasznie powoli. Co i tak dużo tej lawy tu? Nie, no my jesteśmy w jakimś źródle tej lawy. To jest chyba żart. To są chyba jakieś jaja. Serio, my jesteśmy w źródle? Dobra, już nie ma tego źródła. Serio? Tu ile to się jeszcze? Gdzie to? No dobra. Myślałem, że to się tak będzie ciągnąć. Nie skończę. Będziemy, a dobra, mamy ten netherytowy kilof, my mamy go, będziemy mogli go naprawić, bo mamy dużo diamentów. O nie, a czemu tu jest? Zobaczymy sobie w jaskini, co tu będzie może. Będzie tu coś fajnego. Ogólnie mam pokojowy, żeby po prostu mi potwory tu nie skakały. Ja tu byłem. No, ja tu byłem już. Mhm, no trudno. No trudno, no byłem tu już, nie? Tu sobie robimy. I normalnie lecimy dalej. Ej, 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 dalej, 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 ej. Ogólnie montaż tamtego filmu ostatniego trwał jakieś chyba 3 albo 4 godziny, więc cholera. Za dużo. Tak dużo trwał, że to jest koszmar, nie? Cyk, cyk, cyk. Miedź. Nie wiem, czy mi jest potrzebna miedź. No bloków. Myślałem, że to diamenty, a to to.
Miedzi już mam w sumie sporo, bo tyle wykopałem tej miedzi, że węgiel akurat wykopię, bo zrobię sobie bloki węgla i będę miał dużo tych bloków i nie będę już musiał potem zbierać. A tak to najpierw sobie nazbieram, a potem już nie będę musiał zbierać, a tak to będę musiał potem zbierać, a tak to już mam bloki. Jak się kopie długo, no to się ma dużo bloków, nie? Jak się kopie mało, to się ma mało bloków. No i tyle, nie? No i tyle. W ogóle ten filmik wleci chyba w poniedziałek albo w niedzielę wieczorem, albo w nocy. No nie wiem po prostu. Więc my się widzimy, jak znajdę diamenty, więc widzimy się tak. Jestem, słuchajcie, ale mi się akurat włączyła od razu reklama, ale mam diaksy i mam diaksy. Z tego zrobimy bloki diaksów, ale naprawdę, patrzcie, mamy diamenty. Ej, ej. Ciekawe, ile będzie. 6? No, 6 diamentów, 13. No to ta fortuna zdecydowanie zadziałała, więc spoczko. Ja. Następne. Mam 25, czyli jakieś 3 bloki. Raz, dwa. Dwie kratki. Ja. Niemożliwe. Co? Ale że dwie kratki już mają 40. 54 diamentów. A! Jak dużo mamy tyle diamentów. I może zaraz będą kolejne. Ale nie wiem. Mogą nie być, mogą być, mogą nie być, mogą być. Nie wiem, ale diamenty są rzadkie. Ale jak się dużo kopie, a przerwa była około chyba pół godziny, czy godziny. Cały odcinek już trwa 3 godziny. Czekajcie, cały odcinek trwa 3 godziny już. Dobra. Cyk, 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 cyk. No nie wiem, czy kończyć tutaj ten odcinek, czy nie kończyć. Nie wiem, nie wiem. Oj, nie wiem bardzo.
Wiecie co, my już zakończymy ten odcinek, ale w następnym odcinku też coś tu posiedzimy, porobimy. Ale na ten odcinek to było tyle. Trzymajcie się. Cześć!